W chwili wbicia pierwszej łopaty w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku lewy brzeg Warszawy był jedną wielką, rozciągającą się jak okiem sięgnąć tragiczną ruiną. Kiedy nastał koniec drugiej wojny światowej, było wiadomo, że sporo trzeba odbudować. Pierwszą wielką budową w naszej stolicy po zakończeniu działań wojennych, najważniejszą inwestycją z końca lat czterdziestych jest warszawska trasa W Z. Koncepcja budowy trasy W Z pojawiła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku gotowy był wstępny projekt trasy. czwartego lipca tego samego roku architekci przedstawili makietę trasy władzom państwowym, między innymi prezydentowi Bolesławowi Bierutowi, który plan zaakceptował. Zdaniem władz nastała najwyższa pora, by powstała najważniejsza arteria komunikacyjna, choć są i tacy, którzy polemizują po dzień dzisiejszy. Trasa do tego stopnia jednak się spodobała, że powstało nawet ciastko je upamiętniające. Po dzisiejszy dzień można w końcu kupić wuzetkę. Czy taki jest faktycznie? Pozostawmy historykom cukiernictwa. dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku oddawana jest do użytku, a faktycznie stanowiła istotny punkt w powojennej historii stolicy. Na tyle istotny, by otwarciu przydzielić datę rocznicy początku komunistycznej Polski, czyli rocznicy uchwalenia manifestu P K W N. Otwarcie było wydarzeniem wielkim, stąd uroczystość otwarcia poprowadził niezastąpiony prezydent Bolesław Bierut. Budowa była spektakularna z racji stworzenia dość długiego tunelu pod Starym Miastem. Do tego wybudowano most Śląsko-Dąbrowski, czy oszałamiające jak na tamte czasy ruchome schody, które były pierwszymi ruchomymi schodami w naszej ojczyźnie, a do tego przez dłuższy czas były największe. W zamyśle twórców najważniejsze było, by połączyć oba brzegi Warszawy dość szeroką, jak na tamte czasy, arterią. Trasa wschód-zachód, czyli w skrócie W Z, miała przyczynić się do rozwoju stolicy. Największe przedsięwzięcie w powojennej stolicy przeprowadzono nadzwyczajnie szybko. Trasa została uruchomiona po dwóch latach od rozpoczęcia prac, a tempo, w jakim powstał obiekt, musiało być spore. Władze naszej komunistycznej ojczyzny uważały, że to priorytet numer jeden. Była to sztandarowa inwestycja w tamtych czasach.
Rzecz jasna, gdzie pojawiają się ludzie, tam pojawiają się wątpliwości. W tamtym czasie nie każdy był do końca przekonany, że szeroka droga, tunel czy most to de facto najważniejsze potrzeby miasta Warszawy. Trzeba mieć na względzie, że dość wielkie zrujnowane tereny stolicy nie pozwalały zapomnieć o dopiero co zakończonym konflikcie wojennym, gdzie widać było skutki zarówno powstania warszawskiego, jak i masowego bombardowania stolicy przez Sowietów. Ambitne założenia władz były stosunkowo łatwe do wdrożenia, ponieważ to właśnie ogrom zniszczeń powodował, że już była wymagana przestrzeń. Tak jakby przed zakończeniem wojny piloci sowieccy wiedzieli dokładnie, gdzie bombardować stolicę naszej ojczyzny, bo widzieli kreślone nowe urbanistyczne plany. Tam, gdzie przed wojną Warszawa widziała gąszcz splecionych ze sobą ciemnych i wąskich uliczek, tak pod koniec lat czterdziestych mieszkańcy mieli ujrzeć dość szerokie ulice, takie właśnie jak trasa W Z. A dlaczego pośród tak wielu potrzeb to trasa była inwestycją priorytetową? Machina propagandowa tamtych czasów wymagała paliwa. Socjalistyczna rywalizacja musiała być pokazana w najlepszej krasie. Trasa była genialnym polem do bicia kolejnych rekordów wydajności pracy. Publicznie i do wiadomości podawano, jak i za co wyróżniano przodowników pracy, a mieszkańcy stolicy przyzwyczaili się do wyczytywania w dziennikach ciągłe entuzjastyczne relacje z placu budowy. Odpowiedzialność za całokształt prac projektowych spoczywała na barkach czterech niezastąpionych panów, a byli nimi Józef Sigalin, Stanisław Jankowski, Jan Knothe oraz Zygmunt Stępiński. Jeśli chodzi już o wprowadzenie projektu w życie, czyli dopracowanie wszelkich szczegółów, to za tę część prac odpowiedzialni byli pracownicy takich przedsiębiorstw jak Mostostal i Betonstal. Trasie prowadzącej ze wschodu na zachód wyliczono długość sześć tysięcy siedemset sześćdziesiąt metrów. Do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku nosiła nazwę Alei Generała Karola Świerczewskiego. Dzisiaj znamy ją pod nazwą Alei Solidarności. Jeśli trasę W Z uznać za główną aortę stolicy, to tętniącym sercem musiał być niewątpliwie most Śląsko-Dąbrowski, który powstał na miejsce przedwojennego mostu, który został zniszczony, tak jak większość, przy okazji sowieckich bombardowań w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, kiedy Armia Czerwona się zbliżała do Wisły. Podstawy starego mostu były na tyle mocne, że można było je rozbudować, a później na nich to umieszczono stalową konstrukcję nowej przeprawy, która odpukać łączy oba brzegi naszej stolicy. Warto jeszcze dodać, że most łączył do Dokładnie to samo przez dwa lata budowy. Z jednej strony to wszystko, co pozostało po wysadzonych w powietrze kamieniach Starego Miasta, czyli ruiny Zamku Królewskiego, a z drugiej strony nowo powstające osiedla robotnicze Saskiej Kępy. Most ma pięćset dwadzieścia siedem metrów długości i dwadzieścia jeden metrów szerokości. Na jego prawej i lewej balustradzie znajdują się tablice pamiątkowe. Jedna z nich poświęcona jest pamięci dwóch uczestników akcji na Kuczerę, którzy osaczeni pierwszego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku skoczyli z mostu Kierbedzia do Wisły, nie chcąc wpaść w ręce Niemców. Druga upamiętnia walki na przyczółku mostowym z trzynastego na czternastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Teren mieszczący się wokoło budowy przygotowywano i porządkowano w zawrotnym tempie. W szczytowym momencie przy budowie pracowało ponad osiem tysięcy robotników, z czego swoje miejsce tutaj znaleźli między innymi setka inżynierów i architektów. Karkołomne zadanie przypadło w udziale pracującym między Placem Zamkowym a Nowym Mostem. Musiał powstać nowy wiadukt nad budowanym w tym czasie pierwszym osiedlu Mariensztat, bo o nim mowa. Pierwsze zbudowane po wojnie osiedle mieszkaniowe Warszawy, na miejscu, gdzie Niemcy wszystko zburzyli i rozebrali. Pierwsze domy zbudowano błyskawicznie. Udostępniono je pierwszym mieszkańcom już w kilka miesięcy po rozpoczęciu budowy, we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Pierwszymi mieszkańcami byli przesiedleńcy z domów burzonych na potrzeby budowy trasy, ale także załapywali się nieśmiertelnie wiecznie żywi przodownicy pracy, a zasada przydziału była dosyć prosta. Im szybciej ktoś budował, tym bardziej skracał się czas oczekiwania na mieszkanie. Wracając jednak do trwających prac na trasie W Z, gdzie zapewne imponował wielkością i długością tunel pod Placem Zamkowym, długości dwieście pięćdziesiąt metrów. A warto co nieco przybliżyć ten wątek, ponieważ niemalże nie doszło do tragedii, bo budowa mało brakowało, a doprowadziłaby do zawalenia się kościoła Świętej Anny. O kościele Świętej Anny trzeba powiedzieć, że cudem ocalał podczas Powstania Warszawskiego, a mało brakowało, a nie wytrzymałby pomysłowości i bystrości tęgich umysłów komunistycznej Polski. Kiedy kopano bowiem tunele, nie do końca zabezpieczono skarpę i katastrofą budowlaną już pachniało w powietrzu. W porę jednak spostrzeżono problem, przerwano pracę i końcem końców zabezpieczono budowlę, która stoi w całej swej okazałości po dzień dzisiejszy.
Całe szczęście dla budowniczych tunelu trasy W Z czy późniejszych mieszkańców Warszawy powstanie tunelu oznaczało tym samym niepowstanie gęstego węzła komunikacyjnego, który w dzisiejszych czasach byłby już kompletną porażką i totalnym dramatem. A tak, tunel przysłużył się mieszkańcom i ściany wraz z sufitem wyłożono kilkoma rodzajami szkliwionych kafli ceramicznych i płytek klinkierowych. Dlaczego powstał tunel? Jest kilka teorii. Po pierwsze, plotka głosi, że podobno za tym stał sam Bolesław Bierut. Powiedział, że tak ma być. I koniec. Bardziej prawdopodobne się wydaje jednak, że tunel miał być bardziej praktyczny niż by się zdawało. Miał służyć tysiącom mieszkańców w razie nalotu bombowego na stolicę. Należy mieć na względzie, że były to czasy, kiedy wszyscy byli nastawieni, że raczej o kolejną wojnę światową nie będzie trudno w nieodległej przyszłości. Niepowetowaną stratą dla panoramy miasta Warszawy była utrata pałacu Treppera przy ulicy Miodowej. Widać, kiedy zamiast ciągu budynków widzi się sporej wielkości pustkę. To w tym miejscu stał okazały pałac Treppera, który był miejscem, gdzie po raz pierwszy cesarz Napoleon Bonaparte zatańczył swój pierwszy taniec z jedyną i niepowtarzalną Marią Walewską. W związku z decyzją o budowie tunelu postanowiono ruiny pałacu Treppera zburzyć. Niestety, zachowanie budowli oznaczałoby niepotrzebne podniesienie kosztu inwestycji. Wydłużyłoby ją niepotrzebnie, a do tego tunel by trzeba było niepotrzebnie przedłużyć. Zatem ten kawałek historii można było sobie darować. Taniej było zburzyć. Mieszkańcy samej Warszawy, jak i całej Polski oniemieli z zachwytu, kiedy okazało się, że postanowiono zastosować dość interesujące rozwiązanie techniczne pod postacią ruchomych schodów. A nie były to tylko pierwsze ruchome schody w stolicy, były to pierwsze ruchome schody w ogóle w kraju. Pokonując je można było łatwiej pokonać drogę z poziomu samej trasy do Starego Miasta. Schody trafiły do naszej stolicy za sprawą władz Związku Sowieckiego i przez techników sowieckich zostały zamontowane. Jak wszystko co sowieckie po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, schody również uległy stopniowej degradacji, a ilość awarii dorównywała ilości osób obawiających się o własne życie, ryzykując jazdą po nich. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku na schody przyszedł koniec. Dopiero w dwa tysiące piątym roku przeszły kapitalny remont, w trakcie którego potężne, ważące sto pięćdziesiąt ton sowieckie maszyny zastąpiono nowoczesnymi firmy ThyssenKrupp, które miały dziesięciokrotnie mniejszą masę. Dzięki temu w podziemiach budynku, w którym znajduje się stacja końcowa schodów, udało się wygospodarować miejsce na publiczne toalety oraz na niewielką ekspozycję dawnego osprzętu z napisami wykonanymi cyrylicą. Dziś, korzystając ze schodów, warto zwrócić uwagę na znajdujące się w dolnej sali socrealistyczne płaskorzeźby Razem w boju oraz Razem w Odbudowie. Pamiętają one czasy budowy trasy W Z. To tyle na ten temat. Prosto z mostu. Pozdrawiam!